Panie kierowniku, chciałam zapytać, jak tam sprawa z naszym torem, bandami, bo zdaje się, macie dużo pracy w tym temacie.
Tak, czekamy z utęsknieniem na piękną pogodę, która według prognoz ma być bardzo sprzyjająca w najbliższych dniach. Jutro praktycznie można powiedzieć, że zaczynamy już pierwsze prace torowe w celu przesuszenia tego toru. I myślę, że koło środy powinno być już wszystko dobrze. Powinniśmy już wyjeżdżać na nasz tor. Jutro też drużyna będzie trenowała w Ostrowie. Będą to takie pierwsze jazdy w większości drużyny. A chcielibyśmy powiedzieć u siebie, ze względu na to, że mamy dwa pierwsze mecze, dwie pierwsze kolejki na swoim torze, więc jak najwięcej jazdy u nas.
Zapytam jeszcze o bandę, bo z tym, zdaje się, w tym sezonie też jest problem. Coś tam trzeba powymieniać.
Tak, są zmiany regulaminowe, które nakazują nam wymianę 20 metrów bandy na wyjściu z obu łuków. Są to bandy, które będą absorbowały energię kinetyczną. Przewidujemy pracę na okres około 20-23 marca. Dodatkowym zadaniem, które musimy spełnić, jest montaż kickboardu, który będzie znajdował się pod bandą pneumatyczną. W zeszłym roku ściągaliśmy sztywny element. W tej chwili będzie to element, który powinien w pewnym sensie zapobiegać takim poważniejszym kontuzjom. I to są takie dwie rzeczy, które musimy w tym sezonie wykonać przed 31 marca.
To dużo czasu wymiana takiej bandy tego elementu, czy to sprawa prosta jest?
Nie no, kickboard będziemy montowali przy okazji bandy pneumatycznej, czyli w tym samym czasie. Myślę, że to zajmie nam dzień, góra dwa. Te 20 metrów z wyjścia z każdego, o którym wspomniałem, to są maksymalnie dwa dni pracy. No i w tym okresie będzie tor wyłączony z treningów, ale myślę, że sobie jakoś tam poradzimy z tym tematem.
Byliście na obozie w Szklarskiej Porębie, macie teraz ze sobą 60 godzin z Falubazem. Czy jest już w chłopakach taka chęć, żeby w końcu te sprawy zamknąć i wyjechać na tor? Mają już takie ciśnienie?
Tak, jest chęć jazdy, aczkolwiek jesteśmy naprawdę tak zgraną paczką, że każda godzina wspólna jest naprawdę świetnym, świetnym czasem spędzonym razem i myślę, że to zaprocentuje w nadchodzącym sezonie. Także jak najczęściej ze sobą, bo w trakcie sezonu te mecze i czas jest dużo krótszy, żeby razem pobyć, także jak najczęściej wspólne spotkania, wspólne wyjazdy.